Cześć, tu Kamil. Witam na kanale Ośle Uszy. Luty to miesiąc historii Afroamerykanów w Stanach Zjednoczonych, czyli Black History Month. Oczywiście luty właśnie się zakończył, ale abyśmy może kontynuowali czytanie takiej literatury również w pozostałych miesiącach roku, a nie ograniczali jej jedynie do lutego, gdyż naprawdę warto, dziś opowiem o dziesięciu świetnych powieściach adresujących szeroko rozumiane doświadczenie afroamerykańskie. To nie są po prostu moje ulubione książki napisane przez Afroamerykanów, to są książki, które należą do moich ulubionych, kropka, które dodatkowo zostały napisane przez Afroamerykanów. Zacznę od laureatki Nagrody Nobla i całej masy innych nagród, czyli Toni Morrison. Jest wiele książek Toni Morrison, które poleciłbym w ciemno, ale tą, która jest moją ulubioną, zaznaczam, że jeszcze ciągle nie przeczytałem Umiłowanej, ale spośród tych, które przeczytałem, książką, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, jest Pieśń Salomonowa, czyli Song of Solomon. Tutaj polska okładka. Jest to książka, która znalazłaby się na mojej liście najważniejszych, najlepszych powieści, które przeczytałem w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Jest to historia Milkmana Ded, czarnoskórego mężczyzny odkrywającego swoje korzenie, ale przede wszystkim jest to wielowymiarowa, niezwykle barwna powieść ukazująca życie Afroamerykanów w pierwszej połowie dwudziestego wieku, która czerpie garściami z Biblii, mitologii i folkloru afrykańskiego. Pamiętam, że mając dwadzieścia kilka lat, zanim zacząłem czytać Toni Morrison, podchodziłem do jej książek z rezerwą, myśląc, że może to jest za bardzo wymagająca literatura, którą po angielsku wtedy jeszcze byłoby mi trudno zrozumieć. I o ile w przypadku Umiłowanej tak mogłoby się wtedy stać, to gdy podniosłem Pieśń Salomonową, wracając pociągiem pewnie z dziesięć lat temu z Krakowa do Warszawy, zanim się zorientowałem, byłem w Warszawie. Ta książka mnie porwała. Była tak inna od tego, co czytałem wcześniej. Oczywiście w pewnej mierze ze względu na opisywaną rzeczywistość, z którą wtedy miałem literacko dość rzadko do czynienia, jak i nieliteracko oczywiście, ale przede wszystkim ze względu na fascynującą opowieść pod względem fabuły, która dodatkowo łączy w sobie te trzy elementy, o których wcześniej wspomniałem, czyli nawiązania do Biblii, mitologii i afrykańskiego folkloru.
Okej, postaram się mówić nieco mniej o kolejnych książkach, gdyż inaczej spędzilibyśmy tutaj kolejne dwa dni. Mówiłem, że z czystym sumieniem poleciłbym każdą książkę Morrison. Podobnie postąpiłbym w przypadku Jamesa Baldwina. Ostatnio czytałem Głośno na górze, książka gdzieś jest na półce, Go Tell It on the Mountain. Pierwszą powieść Baldwina i ciągle próbuję zrozumieć, jak można pisać tak znakomicie już w debiutanckiej powieści. Moją ulubioną książką Baldwina jednak pozostaje Another Country, Inny Kraj. Jest to chyba jego najważniejsza powieść. Brutalna i fascynująca historia osadzona w połowie dwudziestego wieku, głównie w Nowym Jorku, podejmująca problem rasizmu i pokazująca, jak dalekosiężne są zniszczenia, jakie on czyni. To książka, która ukazuje ludzi próbujących nawigować w tym nieprzychylnym świecie wśród nienawiści, wstydu, własnych autodestrukcyjnych tendencji, jak i miłości i pasji. To nie jest powieść, którą się czyta ze względu na fabułę, ale ze względu na fascynujące, bardzo realnie skonstruowane postacie i ciągle aktualny komentarz społeczny. Dodatkowo język piękny, precyzyjny, liryczny. Baldwin potrafi kreować emocje u czytelnika jak mało kto, wywoływać frustrację, niepokój, smutek. Jedna z najważniejszych dla mnie książek. O ile Inny Kraj to wymagająca i w dużej mierze adresująca raczej ciemną stronę ludzkiej natury powieść, to Ptak dobrego Boga Jamesa McBride'a pociąga humorem, lekkością, jak i mimo uciekania się do satyry, znakomitym wyczuciem historycznym. Jest to historia młodego niewolnika Henry'ego Shackleforda, który porwany, wyzwolony z niewolnictwa, udając dziewczynę, przyłącza się do armii Johna Browna, walczącej o zniesienie niewolnictwa w południowych Stanach jeszcze przed wojną secesyjną. To jest utwór, w którym słychać Marka Twaina i inne powieści łotrzykowskie. Ta książka została nagrodzona National Book Award, jedną z najważniejszych nagród literackich w Stanach Zjednoczonych. Czas na Colsona Whiteheada i Miedziaków. Jest to szokująca, oparta na faktach historia chłopców z domu poprawczego The Nickel Academy, Akademia Miedziaków. Tak chyba można to tłumaczyć. Colson Whitehead w Miedziakach sfabularyzował ponurą historię domu poprawczego, więzienia dla nieletnich, Szkoła ta działała na Florydzie przez sto dziesięć lat, aż do jej zamknięcia w dwa tysiące jedenastym roku, gdy zamykano ją w atmosferze oskarżeń o gwałty, maltretowanie i wszelkie okropności, jakie można sobie wyobrazić. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku była to jedna z najważniejszych, największych instytucji poprawczych w U S A. Jak wielokrotnie historia pokazuje, w społeczeństwie zorganizowanym wokół zasad segregacji rasowej, gdy jedna rasa jest traktowana jako gorsza od drugiej, przemoc i barbarzyństwo wobec tej słabszej grupy to element życia codziennego niemalże. Zwłaszcza w tego typu instytucjach, które mają tendencję do zmieniania się w swoiste izby tortur. I o tym pisze Colson Whitehead, ale to, co ujęło mnie chyba najmocniej, to fakt, że Whitehead, kończąc tę przerażającą historię, był w stanie pokazać jakiś promyk nadziei. To jest książka, za którą Whitehead otrzymał swojego drugiego Pulitzera, stając się jednym z czterech pisarzy w historii, którzy otrzymali dwa razy Pulitzera za literaturę piękną. Trzej pozostali to Booth Tarkington, William Faulkner i John Updike. Agora ma wydać w tym roku Wodnego Tancerza Ta-Nehisi Coatesa. Nie ma jeszcze polskiej okładki, dlatego widzicie tutaj okładkę amerykańską. Wodny Tancerz to debiutancka powieść Coatesa, który jest bardzo znanym pisarzem, komentatorem społeczno-politycznym, zajmującym się problemami rasowymi w U S A. Co do samej powieści, to jest to nowatorska narracja o niewolnictwie. Ta-Nehisi Coates czerpał inspirację z historycznych relacji dotyczących kolei podziemnej, czyli istniejącej w okresie niewolnictwa sieci dróg, domostw, organizacji i społeczności, które udzielały pomocy zbiegłym niewolnikom próbującym przedostać się na północ U S A do wolnych Stanów. Czerpie on również z afrykańskiego folkloru, ale to, co prawdopodobnie jest najbardziej widoczne, to fakt, że jego inspiracją są wielcy amerykańscy, afroamerykańscy pisarze, tacy jak Toni Morrison, Octavia E. Butler i Colson Whitehead. O Morrison i Whiteheadzie już mówiłem, a o Butler będę jeszcze mówił. Ta-Nehisi Coates w swojej powieści łączy narrację historyczną z narracją fantastyczną, gdyż jego młody bohater, młody niewolnik Hiram Walker, który stracił matkę w dzieciństwie, gdy ta została sprzedana, odziedziczył po niej umiejętność naginania czasoprzestrzeni.
Tutaj widać bardzo mocny wpływ Octavii Butler, najbardziej znanej czarnoskórej pisarki science fiction i fantasy, przynajmniej do czasów N K Jemisin. Generalnie ja nie jestem zwolennikiem łączenia narracji historycznej z fantastyką czy fantasy, ale Coates to wybronił i stworzył bardzo dobrą powieść. Czas na Śpiewajcie z prochów, śpiewajcie, Jesmyn Ward. To jest osadzona na południu U S A powieść, pełna wspaniale wykreowanych postaci, ukazująca za pomocą ujmującej, wyrafinowanej prozy, jak mocno problemy rasowe nadal determinują życie w tym rejonie U S A przede wszystkim. Ward jest w Polsce już teraz dość dobrze znana, szczególnie w blogosferze, co mnie bardzo mocno cieszy, gdyż ona i Whitehead to jedni z najbardziej istotnych, najważniejszych żyjących pisarzy w U S A, a w Polsce czytają się bardzo dobrze, więc super. O kolejnej książce, czyli Synu swojego kraju Richarda Wrighta, mówiłem już na tym kanale chyba dwa razy, a przynajmniej raz. Jest to historia młodego, żyjącego w ubóstwie Afroamerykanina, Biggera Thomasa, który popełnia mrożące krew w żyłach przestępstwo. Powieść osadzona jest w Chicago w latach trzydziestych dwudziestego wieku oczywiście. Nowatorskie w tej książce z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku było to, by the way, mam ją tutaj, że Wright pokazał problemy rasowe w U S A poprzez powieść zbudowaną wokół antybohatera. Przestępstwo popełnione przez Biggera Thomasa staje się swoistym aktem oskarżenia wobec demoralizującego, rasistowskiego państwa. Ta powieść była swego rodzaju przełomem. Bez niej pisarstwo Baldwina czy innych pisarzy afroamerykańskich nie byłoby takie, jakie je znamy. Czas na wielokrotnie nagradzaną amerykańską poetkę Claudię Rankine i jej utwór zatytułowany Citizen, Obywatel. Nie ma jeszcze polskiego tłumaczenia. Ten tomik podejmuje temat afroamerykańskości. Jest to próba pokazania, jak to jest być czarnoskórym obywatelem Ameryki w czasach współczesnych. Rankine mówi w swych wierszach o zinstytucjonalizowanym rasizmie, ale także o nie tak wulgarnym jak niegdyś, ale nadal obecnym rasizmie dnia codziennego. Jest to utwór, który wymyka się prostej klasyfikacji, gdyż jest to poezja, ale też sztuka wizualna. Dlaczego? Jest tutaj bardzo dużo tego typu grafik. Znakomite.
Octavia E. Butler jest w Polsce znana głównie dzięki serii Fantastyka, wydawanej niegdyś przez Pruszyńskiego i Spółkę. W tej serii wydano jej przypowieść o siewcy i przypowieść o talentach. Tutaj gdzieś umieszczę zdjęcia. Niestety nigdy nie wydano najbardziej znanej chyba powieści Butler, zatytułowanej Kindred. Krewni? Pokrewieństwo? W przeciwieństwie do przypowieści o siewcy czy przypowieści o talentach, czyli tych dwóch książek a, wydanych w Polsce, element fantastyki w Kindred odnosi się jedynie do podróżowania w czasie. Młoda czarnoskóra dziewczyna migruje między Kalifornią w latach siedemdziesiątych a niewolniczą plantacją w stanie Maryland. Za pomocą tego zabiegu Butler analizuje problem, a może inaczej, dziedzictwo niewolnictwa i jego ciągle widoczne skutki. Isabel Wilkerson, laureatka Pulitzera za dziennikarstwo, w dwa tysiące dziesiątym roku opublikowała The Warmth of Other Suns: The Epic Story of America's Great Migration. Moje tłumaczenie to byłoby Ciepło innych słońc, epopeja amerykańskiej wielkiej migracji? Chyba tak. W Polsce ciągle niestety nie ma tłumaczenia. Jeżeli się mylę, niech mnie ktoś poprawi w komentarzach, proszę. Jest to fascynująca, pasjonująca historia ukazująca migrację Afroamerykanów z pełnego przemocy południa Jima Crow na północ Stanów Zjednoczonych. Jim Crow to termin, którym określano system praw wprowadzonych po zniesieniu niewolnictwa, głównie w południowych Stanach, który miał na celu ograniczenie praw wyzwolonych czarnych Amerykanów i pogłębienie segregacji rasowej, jak i utrzymanie uprzywilejowanej, opartej na wyzyskiwaniu czarnych pozycji białych. W swojej książce Wilkerson analizuje przyczyny, jak i skutki migracji, która w latach tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam, objęła ponad pięć milionów ludzi, zmieniając obraz północnych miast, jak i demografię południa. Co znakomite w tej książce, to to, że tej książki nie czyta się jak suchego historycznego podręcznika, ale jest to fascynująca opowieść pokazująca trzy różne ścieżki migracji poprzez ukazanie losów trzech różnych postaci, które posłużyły Wilkerson, by utkać pasjonującą, wywołującą empatię historię, a poprzez nie narysować bardziej generalny obraz migracji.
Znakomite. Szkoda, że nie przetłumaczone, tym bardziej, że kilka miesięcy temu wyszła kolejna książka Wilkerson zatytułowana Caste, w której to Wilkerson porównuje sytuację czarnych w U S A do systemów kastowych na świecie. Brzmi fascynująco. Ja jeszcze tego nie czytałem, ale na pewno przeczytam. Okej, to było dziesięć książek, o których chciałem dziś opowiedzieć. A jeżeli macie jakieś sugestie lub czytaliście którąkolwiek z nich, dajcie proszę znać w komentarzach lub w jakikolwiek inny sposób. Ci, którzy mają do mnie numer telefonu, mogą zadzwonić. Nie, nie będę się nim <laughs> dzielił. Um, trzymajcie się dobrze i do usłyszenia wkrótce. Cześć.